Benny Animations polskie.
Przez całe życie mieszkałam w Pipidówie. Przyrost naturalny stanął tutaj w miejscu jakieś 5 lat temu. Znajduje się tu tylko jedna szkoła, kilka miejscówek i kościołów, a większość ludzi mieszka na obrzeżach. Nie zdawałem sobie sprawy, jak wszędzie tutaj daleko, dopóki nie podjęłam pracy na linii 112. Nasza centrala znajdowała się na tyłach przytulnej kawiarenki. Nawet nie musiałam składać CV, nie ma tu zbyt wielu chętnych na stanowisko operatora linii alarmowej. Przyjęli mnie bez rozmowy. Mamy do dyspozycji tylko jeden ambulans na całą okolicę, co jeszcze do wypadku moim zdaniem nie stanowiło problemu. Nasi dwaj ratownicy, Kamil i Bartek, stali od frontu popijając kawkę. Mieli zmienić chłopaków z nocki, kiedy weszłam. Po zaspanych minach chłopaków z nocnej zmiany widać było, że większość wieczoru wiało nudą. Zabrałem się za śniadanie, obserwując pogodę za oknem. Było dość dżdżyście. Pewnie dostaniemy kilka zgłoszeń o zaginionych zwierzętach i połamanych drzewach. Połączenie, o którym tutaj mowa, nadeszło zaraz po przerwie. 112, w czym mogę pomóc? Spytałam. Po drugiej stronie ktoś ciężko sapał do słuchawki. Mamy przestarzały sprzęt, więc nie mogłam sprawdzić, skąd dochodziło połączenie. Nie wiedziałam, co jest grane, ale cisza i dziwny klimat od razu zaczęły mi grać na nerwach. Ktoś usiłuje wedrzeć się do mojego domu. Myślę, że chcą mnie sprzątnąć. Głos brzmiał jak kobiecy. Spytałam ją o wiek oraz imię i poszłam obudzić Kamila i Bartka. To nie ma znaczenia, wyślijcie tu kogoś. Zapisałam adres i zapytałam, czy życzy sobie radiowóz, czy też ambulans. Brzmiała, jakby już oberwała, więc Kamil z Bartkiem pogonili co sił. Powiedziałam, żeby została przy telefonie, ale nagle się rozłączyła. Mało tego, że nie miałam GPS do śledzenia połączeń, to jeszcze nie mogłam sprawdzić numeru, jeśli rozmówca go zastrzegł, a ten z jakiegoś powodu tak uczynił. Na szczęście znalazłam numer na Google, wklepując zapisany adres. Oddzwoniłam. Z tej strony operator 112. Mieliśmy połączenie z tego numeru. <clears throat> Że co? Sprawdziłam dwa razy i podałam adres, który mi przekazano. Gość potwierdził, że mieszka pod adresem od niespełna 4 miesięcy. Skontaktowałam się z Kamilem i Bartkiem przez CB Radio. Przeprosiłam i przerwałam połączenie. Zachodziłam w głowę, dlaczego pierwszy rozmówca podał mi zły numer domu. Sprawdzimy domy w okolicy, żeby upewnić się, czy wszystko gra, powiedział Bartek. Coś cały czas mówiło mi, że wszystko ostro się p***li i niestety przeczucie mnie nie zawiodło. Kolejne połączenie nadeszło po godzinie.
Spadłem ze schodów. Potrzebuję pomocy. Pośpieszcie się, powiedział podniesionym tonem. Jak wcześniej, dostałam adres i wysłałam ekipę. Powiedziałam, żeby się nie rozłączał i tym razem usłyszałam jakiś drugi głos w tle. Czy ktoś tam jeszcze jest? Tam jeszcze jest. Głos mnie przedrzeźniał. Byłam zaskoczona tym, jak zajebiście mu to wychodziło. Ogarnęło mnie przerażenie w oczekiwaniu na wieści od Kamila i Bartka. Czułam, że jak tylko tam dotrą, to zgłoszą fałszywy alarm. Ktoś robi sobie jaja i morduje nasz czas, powiedział Kamil przez radio. Co mamy robić? Potem zadzwoniła kolejna osoba. Tym razem bez ceregieli. Kobieta powiedziała, że właśnie ktoś zarobił kulkę. Spisałam adres i rzuciłam okiem na mapę. To praktycznie drugi koniec miasta względem tego, gdzie jesteście, powiedziałam. Bartek rozłączył się. Pojechali tam od razu. Kolejne połączenie. Znów ciężki, sapiący oddech. Doszło do mnie, że ktokolwiek nie był po drugiej stronie, musiał być konkretnie pojebany. Potrzebuję pomocy, powiedział miękkim głosem. Od razu wyczułam podstęp. Co się dzieje? Powiedziałam, starając się zachować spokój i dojrzeć lokalizację na mapie. Ponoć kogoś już odstrzelono. Czyżby sprawcy umyślnie próbowali zmylić trop? Podali mi adres i obiecali, że się nie rozłączą. Ale musiałam przyłączyć się, bo akurat dzwonił ktoś inny. Tym razem z zupełnie innego miejsca niż wcześniejsze połączenie. Ktoś doniósł, że widział, jak podjechała fura, z której wyrzucono wielki worek, na tyle duży, żeby pomieścić ciało. Wszystko układało się w p***aną całość. Szybko wróciłam do wcześniejszych rozmówców i poprosiłam o potwierdzenie adresu. Nie mogłam zdradzić, że ogarniam, w co pogrywają. Następnie spojrzałam na mapę i doszło do mnie, że to najdalej oddalone miejsce od tego, które przed chwilą wskazali. Ktoś jest już w drodze, zapewniłam. Podałam nowy adres przez CB Radio. Moim zdaniem był to prawdziwy adres naszego tajemniczego rozmówcy. Na naszej dzielni? To dziwne, powiedział Kamil po tym, jak mu wszystko wyjaśniłam. Policja już tam jedzie. Mam nadzieję, że dorwiemy tego palanta, rzekłam niepewnym tonem. Musiało minąć kolejne 10 minut, zanim dojechali na miejsce. Słuchaj, to tylko pusty pomost rybacki, powiedział Kamil przez radio. Potwierdzam, żadnych pojazdów w pobliżu. W sumie nie ma nic w pobliżu. To wszystko bez sensu. Dlaczego nagle zmienili taktykę? Spytałam. Usłyszałam odpowiedź, ale nie taką, jakiej oczekiwałam. Nagle do moich uszu dobiegł trzask i krzyki przed budynkiem. Zeskoczyłam z krzesła, opuszczając zestaw słuchawkowy. Ktoś wjechał autem w okno kawiarni, zabijając co najmniej 4 klientów i raniąc wielu więcej. Od razu złapałam za słuchawkę i kazałem im pośpieszyć na miejsce. Spojrzałam na płonący wóz, starając się ogarnąć, kto siedział za kółkiem. Ten bestialski akt przemocy zakończył życie wielu osób. Flaki owinięte wokół kół, mózgi zmieszane ze szkłem. Pobiegłam po gaśnicę, krzycząc: ratuj się, kto może!
Gapie stali w deszczu, lampiąc się na płonącą kawiarnię, kiedy ekipa pojawiła się na miejscu. Następnego dnia policyjny patolog zidentyfikował sprawcę. Imię brzmiało jak jeden z naszych starszych operatorów, których zwolniono po cięciach budżetowych, powiedział nam młodszy sierżant. Następnie śledczy odkryli notatki w domu prowodyra. Wszystko skrupulatnie zaplanował, wykorzystał nasz skromny system 112. Powodowała nim odraza do miejscowej biurokracji. Co noc myślenie o tym spędza mi sen z powiek. Cieszę się, że już po wszystkim i tylko czekam, żeby władze wyciągnęły z tego wnioski. Planuję poruszyć ten temat na kolejnym posiedzeniu Rady Miasta. Wciąż trzęsę się jak galareta, kiedy odbieram połączenia. Nie wiadomo, czy po drugiej stronie nie czai się kolejny zwyrodnialec zamierzający rozpętać piekło.
Benny Animations polskie.